Jesteś idealny. Musisz zagrać w moim filmie.
Co, ja?
Jestem reżyserem nowego filmu, chciałbym, byś w nim zagrał.
A kogo miałbym w tym filmie grać?
A bardzo ważną rolę. Przyjdź jutro do mojego studia, to zobaczysz.
Dobrze, przyjdę, już nie mogę się doczekać. Luna, Luna!
Co się stało, Nymek?
Dostałem rolę w filmie.
W jakim niby filmie?
Spotkałem reżysera, jak byłem w restauracji. Powiedział, że się idealnie nadaje do jego filmu.
Wow, to super, gratuluję!
Ciekawe, jaką rolę dostanę.
Na pewno jakąś główną.
Już nie mogę się doczekać.
Idź spać, Nymek.
Dzień dobry.
O, witaj! Dobrze, że jesteś. Czekaliśmy na ciebie.
Super, jaka będzie moja rola?
Idź do przebieralni, tam stylistka przygotuje cię do twojej roli.
Dobrze, idę. Wow, chyba jestem ważny.
Tak, tak, bardzo.
Co to ma być?
To twoja rola.
Mam być drzewem?
Tak, ustawiaj się, bo zaczynamy.
No dobrze.
Straszny zombie.
Stop! Nie będę tego grał. To zbyt cringe. Czy powinienem zrezygnować? Tak czy nie?